Cześć, witajcie, z tej strony Wacha. Przed wami szybki przegląd, a w nim trochę informacji na temat giermaszu C D Projekt, a także trybu wieloosobowego do gry Project Zomboid. Zapraszam do oglądania. Studio The Indie Stone zapowiedziało, że Project Zomboid otrzyma wkrótce tryb wieloosobowy. Jest to wspaniała wiadomość dla osób, którym samotna rozgrywka już się znudziła. Tryb wieloosobowy pozwoli na zabawę przez internet, ale także na podzielonym ekranie. Twórcy nie podali dokładnej daty wydania tego trybu, ale twierdzą, że jest to kwestia kilku tygodni. Warto jeszcze jednak krótko powiedzieć, czym jest ta produkcja. Project Zomboid to R P G akcji, w którym naszym zadaniem jest po prostu przetrwać. Oczywiście nie jest to takie proste, gdyż miasto, w którym się znajdujemy, jest opanowane przez całą hordę zombie. Ponadto naszym problemem są nie tylko żywe trupy. W grze musimy zająć się zapasami żywności, wybudować odpowiednie schronienie, a także zadbać o nasze zdrowie psychiczne. Tytuł obecnie jest sprzedawany na platformie Steam w formie wczesnego dostępu. dziesiątego lutego rozpocznie się giermasz firmy C D Projekt. Wszystkie gry trafią do sieci sklepów Biedronka, a każdy tytuł będzie prawdopodobnie kosztował dziesięć złotych. Promocją będą objęte takie produkcje jak pierwszy StarCraft wraz z dodatkiem, Worms Revolution, Total War Shogun dwa i wiele innych. Tak więc radzę odłożyć trochę grosza, gdyż może znajdziecie tam coś ciekawego dla siebie.